Ubierała, żeby nie było zimno. A łapy? A łapa jedna, łapa druga. Stop, stop. Pięknie. Spójrz to. No piękne. To są nasze dzisiejsze łowy potreningowe, dlatego tego nie nagrywaliśmy, bo jesteśmy rozwaleni. Wojtek miał shota przed treningówkę. Specjalnie włożyłam dzisiaj, bo chciałam, żeby miał na trening, ale dobra, wykorzysta kiedy indziej. Taka herbatka wiśniowa z kardamonem. A ja miałam odżywkę do włosów i powiem wam, że mega się ucieszyłam z tego, że to jest małe, bo zawsze jak są jakieś wyjazdy, to ja nigdy nie mam małej odżywki, żeby wziąć. Mam szampony, ale odżywki nie mam, więc super.
Ale zawsze możesz przelać odżywki do małego pojemnika.
No ale to nie jest to samo, to jest taka satysfakcja, że wykorzystujesz taką małą.
Nagraj mnie, pokaż, jaki jest menu.
O, wow, w tym świetle? Serio. W każdym znaczy. <laughs> Cudowna prezentacja. No i ty też miałeś smaczka, już zjedzony. Właśnie przyszłam do piwnicy. Szukam tutaj jakichś ozdób świątecznych, które mam od siebie z domu. Wezmę to po prostu wszystko i zobaczę, co tu do siebie pasuje, bo już widzę, że mam tutaj na przykład, miałam u siebie w pokoju takie choineczki. O, zepsuła się. Takie choineczki różowe i one są piękne, tylko że teraz robimy taką bardziej kolorystykę czerwono-złotą, bo jednak różowy jest ładny, ale no to nie jest ten klimacik, więc zobaczymy, co z tego będzie. Dzień dobry, dzień dobry. Widzicie ten syf za mną. Zrobię Wam mini haul zakupowy. Rzeczy, które wczoraj kupiliśmy, żeby móc wystroić dom, bo trochę dekoracji mam, tak jak Wam przed chwilą pokazywałam, a nie miałam poszewek na poduszek i takich tam innych, więc coś takiego znalazłam w Half Price. Taką choineczkę za 60 zł. Next, taka poszewka. Obydwie są za 50 zł z Homli. Bardzo mi się podoba, bardzo. I też powiem Wam, że zaczęłam zwracać uwagę na to, czy te poszewki są miłe po prostu, bo na przykład te z dyniami, które mieliśmy na jesień, jest przepiękna, uwielbiam na nią patrzeć, ale zawsze obracałam ją na drugą stronę, jak leżeliśmy, więc fajnie też na to zwracać uwagę. I trzecia to jest taki prezencik, mega cute w ogóle, co? Taki trochę wieśniacki, ale jednak taki z vibe'em. Oprócz tego w Half Price mieliśmy taki dozownik do mydła, już plastikowy, jakby naładowany, że tak powiem, bo nie chciałam kupować tego szklanego dozownika, który się wypełnia, bo wiem, że będę chciała mieć to tylko przez grudzień. Później już nie będę chciała mieć dozownik Mikołaja czy piernika, więc od razu wzięłam takiego gotowca za dwie dychy. W Homli była promocja, że chyba tam zabrakło nam grosza z tymi dwoma poduszkami do zaliczenia się do tej promocji, więc wzięliśmy taką świeczkę piernikową, bardzo ładnie pachnie.
I na tej promocji wyszła za 16 zł, a nie 40, więc za 16 zł to mogę mieć taką świeczuszkę. I to jest piękna rzecz. Czekajcie, to odpakuję tylko. Taki szklany pojemnik, prezencik na pierniczki. Chciałam jakiś domek, ale nie było jakichś fajnych domków, a to jest piękne i będzie sobie to stało na stole i będą tam pierniczki. Więc ja to teraz wszystko pakuję. A nie! Kupiłam sobie na Black Friday świąteczną piżamę w Reserved. Dlatego, że jedyna świąteczna piżama to jest ta, którą ostatnio Wam pokazywałam i ona ma naprawdę parę dobrych lat. I już nie jest taka, wiecie. No to jest taka jeszcze w stylu, jak kiedyś nosiłam piżamki, a teraz lubię zupełnie inne kroje. I taka piękna spodnie w pierniki, z taką, wiecie, koszulą. Uwielbiam teraz taki krój piżamy, koszula i spodnie. W Reserved wyhaczyłam za 80 zł zamiast za 140, taki komplet i 100% bawełna, więc w ogóle ekstra, więc teraz to wszystko leci do prania. No i będziemy dekorować. Na pewno dzisiaj ubierzemy choinkę, ale czy dekorować dom? No nie, bo to będzie w praniu. Może coś tutaj pokombinuję. Nie wiem, zobaczymy. <laughs> Tak wygląda nasza choinka. Uważam, że jest przepiękna. Dawno nie widziałam tak ślicznej, sztucznej choinki, więc właśnie wrócił Wojtek i będziemy ją ubierać.
Zamknij oczy, usiądź na kanapie.
Chciałam się pochwalić. Patrzcie, co dostałam od mojego cudownego chłopaka.
O tak, ja ten.
Kalendarz adwentowy. Teraz możesz wytłumaczyć tą historię, co mi powiedziałeś, żeby wiesz.
Kiedy dostałem kalendarz, to właśnie tego dnia 30 patrzyłem kalendarze dla Oliwii i mówię tak, na 6 trzeba kupić, bo zawsze Oliwia na 6 w domu sobie rodzinnym dawali kalendarze.
Ej, weź ty, Wojtek.
Co?
<laughs> Nie widać ci głowy.
Co?
Weź idź do tyłu.
No dobra, no będę gadał.
Idź stąd, ale weź idź do tyłu. Do tyłu! <laughs> Wojtek! O, okej.
Dobra, kontynuując.
<laughs> Jak ty stoisz? Tak.
Mamo, już? Już mamo zrobiłaś zdjęcie? No tak, to kupiłem kalendarz, chciałem go kupić inaczej, patrzyłem na nie 30 i mówię tak, okej, zamówię taki, jaki Oliwia pokazywała.
Jaki krem?
Wracam do domu i Oliwia daje mi kalendarz, mówię, o Boże, to dzisiaj, a nie 6.
Dokładnie.
I teraz dopiero przyszedł, bo go 30 zamówiłem.
Bo ja ci tak...
No i teraz to wygląda tak, jak ja bym jej dał kalendarz, bo ona mi dała, a tak nie jest.
No bo ja trochę tak się nie wyraziłam jasno, bo ja powiedziałam Wojtkowi, że u mnie w domu się robiło tak, że z okazji Mikołajek dawało się kalendarze adwentowe.
Tak Oliwia myślała.
Tylko że ja nie dopowiedziałam tego, bo w mojej głowie to było oczywiste, że dawaliśmy je sobie 30, żeby już od pierwszego otwierać, a Wojtek zrozumiał, że skoro w Mikołajki, to w Mikołajki. Zaczynamy!
It's time.
It's time! Zdradzę Wam pomysł, jaki mam. W sensie to nie jest mój pomysł, bo to lata po TikToku i wszędzie. Chcę kupić materiał czerwony pasmanterii i zrobić taką ogromną kokardę na drzwiach. Żeby zamiast wieńca, to kokardę. Zobaczmy, jak wyglądają lampki. Ale piękne! Teraz je rozplątać.
No, nie musisz ich rozplątywać, bo one są już praktycznie rozplątane.
A, pomimo, że mamy jakby niebieskie tam, to chciałam żółte, bo jednak żółte najbardziej mi się na choince podobają.
Misiu.
Ale co?
Jak to poplączę, to będzie zabita.
Pimpek jest w szoku, co tu się dzieje? Czy ja wyglądam jak taka choineczka?
Chyba.
<laughs> Co?
Nic.
Co ty powiedziałeś?
Chciałem powiedzieć jak tuja.
Za chuja?
Tuja! Że bardziej jak tuja.
Pierdolone lampy.
Pierdolony lamp.
I czuję, właśnie czuję ten polski dom teraz, nie? Pięknie, co?
No, ładnie wygląda.
Bombki time! Tak się prezentuje efekt końcowy. Powiem wam, że jestem zakochana w naszej choince. Zakochana. W zgaszonym świetle wygląda to jeszcze lepiej. Tutaj mamy niebieskie, a tu mamy żółte, ale powiem wam, że mi raczej chyba nie przeszkadza ten kontrast. Po prostu jak dla mnie choinka to tylko żółte światełka, no a tych nie chciałam zmieniać, więc trudno, mamy tak. Jeszcze to nie jest oczywiście jakby efekt końcowy wszystkiego, bo tutaj mamy światełka, które też są żółte i zawiszą tutaj, więc obstawiam, że będą po prostu się świecić razem z choinką. Tutaj już jest wszystko, co wam pokazywałam, wyprane, więc czekam, aż wyschnie i zawieszamy. Tu stoi ten prezencik. Moja mama jeszcze powiedziała, że da nam żółte podkładki, więc będą bardziej pasować. No i tak już powoli się robi nasze świąteczne mieszkanko. Powiem wam, że jestem zakochana. A ty, Pimpuś? A teraz przechodzimy do kalendarzy, bo chcę nadrobić mój nowy kalendarz. Powiem wam, że mega, mega mi się miło zrobiło, bo no myślałam, jak dawałam Wojtkowi kalendarz, że po prostu on zapomniał. W ogóle nie miałam mu tego za złe. Stwierdziłam, że pewnie da mi coś innego na Mikołajki i tyle. No i kompletnie się nie spodziewałam, że ten jego szok na twarzy i takie zmieszanie to było spowodowane tym, że ma dla mnie kalendarz już wybrany i zamówiony, <laughs> tylko że nie skubaliśmy się w czasie. No i w ogóle mega fajnie, że Yankee Candle, że tak kojarzył, że lubię. No mega fajnie. Mega słodko. Lecimy z całym Bagażem kalendarzy. Wojtek już dzisiaj swój otworzył i miał ode mnie herbatkę usypaną. A ja szukam czwóreczki. Tutaj jest taka podłużna, to może batonik. Tak myślałam. O smaku piernika, więc myślę, że może być mega dobry. Te ciasteczko ostatnio, co miałam kokosowe, było serio mega dobre, więc te słodycze, pomimo że czuć, że są zdrowe, to są po prostu też dobre. Więc teraz przejdziemy do takich normalnych słodyczy. Kinderek. Otworzę od razu kalendarz pana Pimpa, bo stoi tutaj na dole i się niecierpliwi, bo już zobaczył, że wyciągnęłam wszystkie kalendarze. To jest mega słodkie, że on tak szybko już kuma, że tam jest też coś dla niego. Te przysmaczki miał ostatnio i to jest fajne, bo tutaj jest 5 takich małych, więc wiecie, on myśli, że ma więcej. Niam, niam, ale pyszne. Dobra, i tu mamy zabawę, bo otwieramy 4 naraz. W ogóle jak piękny jest ten kalendarz. Ale w ogóle tak pachnie. Żadne okienko jeszcze nie jest otwarte, a on tak pachnie. Więc jestem mega zajarana. Dobra, znalazłam jedyne. Ale fajnie, dostałam tea lighta, ale w takim ładnym, srebrnym pojemniczku, więc ekstra i w ogóle mega ładnie pachnie. Tak wiecie, zwykle te tea lighty niczym nie pachną, a ten pachnie taką czymś zielonym, jakąś trawą, jakąś choinką. Mega ładnie to wygląda, gdzieś sobie tutaj to na pewno postawię. Dwójeczka. Otwieramy. Naprawdę zastanawia mnie kwestia tego otwierania. Czemu tu nie ma normalnych tych? Czy ja coś robię nie tak? Ej, przysięgam, zastanawiam się, czy ja jestem jakaś głupia, bo tak się ciężko otwiera te okienka, że naprawdę jestem aż w szoku, że takie rozwiązanie, że czemu nie ma tych, wiecie, do podważania. Nie wiem, co tu się dzieje w ogóle, ale kalendarz jest super i tak. Tylko to po prostu to otwieranie jest masakryczne. Taka malutka świeczuszka, ekstra. Pięknie pachnie, zapach Black Sherry. Pięknie, w ogóle fajnie, że takie zimowe są te zapachy. Więc wszystko teraz będę, Boże, kiedy ja to wszystko wypalę, gdzie ja to wszystko ustawiam, zarąbiście. Trójeczka. Też piękna. Vanilla Bean Espresso. Bardziej czuję wanilię niż espresso, ale też piękna, taka malutka. Dobra, i ostatnie okienko, dzisiejsza, czwóreczka. A w czwóreczce miałam takiego zwykłego tea lighta, ale powiem wam, że też pięknie pachnie. Mi się wydaje, że on ma zapach prania, bo kiedyś kupiłam mojej mamie świeczkę o zapachu prania z Yankee Candle i dosłownie tak to pachniało. Więc takie moje łowy. No najbardziej podobają mi się te takie świeczuszki, bo fajnie jest wypróbować jakiś zapach, ładnie to wygląda, wiecie, popali się pewnie jeden albo dwa wieczory. Pięknie to wszystko, Boże, to pięknie pachnie. O, no a to, o, to już jest to, że to można sobie dalej wykorzystywać. O, nie no, jestem mega zajarana tym kalendarzem, serio, w ogóle jestem wszystkim. Jestem mega wdzięczna, że tak to może u nas wszystko wyglądać. Ja idę się umyć i nadrobię sobie innych vlogmasy, bo w ogóle ostatnio nie miałam czasu oglądać.
Wiem, że teraz to jest już 50. przebitka tego, jak to wygląda, ale powiem wam, że siedzenie z taką choinką to jest po prostu zupełnie coś innego. Jestem zachwycona i mega szczęśliwa. Od jakichś 5 dni jem kaszkę codziennie na śniadanie. Na początku realnie ją chciałam jeść, później zostałam już do tego zmuszona. Bo w naszym domu teraz jest bida totalna w lodówce. Ale dzisiaj idziemy na zakupy, więc będę mogła zjeść coś innego na śniadanie niż kaszkę. <laughs> Powiem wam, że uwielbiam to mieszkanie absolutnie, jak ono wygląda na żywo, w kamerze. Teraz ten okres, czekajcie, wypuszczę pimpa. Proszę bardzo. Ten okres jest naprawdę dla mnie ciężki, żeby to wszystko nagrywać, bo nie dość, że przez to, że jest tak szaro-buro, to po prostu światło dzienne nie daje nic. To my mamy tutaj wszystko żółte, żółte światła, żółtą choinkę i jakby na żywo to wygląda przepięknie, jest przytulnie, miło, cozy, ale na nagraniach, więc trudno. Musicie oglądać żółte kadry. <laughs> A teraz zabieramy się tutaj za tą całą świąteczną aferę i robimy kanapę. I będzie pięknie. Pięknie! O Jezu, czekajcie. Mam jeszcze taką gwiazdkę od siebie z domu i zastanawiam się, czy ją dawać. W sumie choinka jest złota. Spoko, spoko. Mi się podoba z tą gwiazdką, jak jednak stwierdzę, że za dużo, to ją zdejmę. Nieważne, ale jest pięknie! Zobaczcie, no cudnie to wygląda. Jeszcze telefon zjada kolory, ale na żywo to w ogóle jest wszystko bardziej pstrokate. To duo w ogóle cudne i mega milusie są te poduszki. Pięknie się to prezentuje. A, jeszcze dzisiaj te światełka tu wlecą. Wojtek powiedział, że jak wrócę z pracy, to już będzie dla mnie gotowe, więc no jestem zakochana.